Jaki tunel! <laughs> O kurwa!
Obliczanie nowej trasy.
O ja pierdolę, co to było? Sześciu graczy online jest.
Uwaga, kolejka.
Co te głąby robią?
<coughs> Stał Gefar.
Co tu się dzieje, panowie? Ten kurwa leży. Ja...
Szukanie nowej trasy.
Dawid! Dawid!
Co to było?
No. Jak ja patrzyłem, to zajebista jest. Po drugie ma tryb 270 albo 900 stopni skręcania. Ale właśnie najgorsze jest to, że...
No będzie gituwa.
Ale najgorsze jest to, że na X-Comie nie ma żadnych opinii na temat.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see.
Ja na razie się rozbijam. Kurwa. Jeszcze, powiem, jeszcze trochę i mnie wkurwi i odinstaluję sobie tego moda do fizyki zimowej, bo naprawdę. Dobra, wczytamy. Bo kurwa usunę z tego moda zimowego. Znaczy fizyka.
Niech sobie auto.